Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku Komikstrefy realizowanej wspólnie z wydawnictwem Komikslandia kropka p l i dla Was dzisiaj mam recenzję albumu Shazam. Bohater Shazam, właściwie Kapitan Marvel, jest, wydaje mi się, że dosyć słabo znany polskim czytelnikom, przynajmniej dla mnie, ja nie mogę generalizować, że wszystkim. Dla mnie, powiem szczerze, że był właściwie w ogóle nieznany. A sam bohater ma dosyć ciekawą historię i nie chodzi mi tylko o samą historię głównego bohatera, ale o samo wydawnictwo, ponieważ pierwszy raz Kapitan Marvel czy też Shazam pojawił się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku i popularność jego w tamtym czasie była tak samo duża jak popularność Supermana, a to coś znaczy. Jednakże Shazam miał, e, był z innego wydawnictwa, był on z wydawnictwa Fawcett i e, pojawiał się on w komiksie, który się nazywał Whiz Comic. Oczywistym jest, że D C nie za bardzo się podobało, że ma jakąś konkurencję na rynku, więc postanowił wytoczyć im sprawę, w związku z tym, że sam bohater Shazam jest bardzo podobny do Supermana. Sama ta sprawa podobno toczyła się przez pięćdziesiąt lat. Raz przeważały się szale na jedną stronę, raz na drugą. W końcu wydawnictwo troszkę podupadło, komiksy z Shazamem przestały się spre-, sprzedawać. No i oczywiście wydawnictwo zamknęło swoje podwoje, ale przypomniało sobie o tym bohaterze D C Comics i nabiło, nabyło prawa do tego bohatera. I komiks, który dzisiaj mam przed Wami, jest jakby wznowieniem całej historii Shazama, jednakże jest on dostosowany do dzisiejszych standardów. No trudno, żeby wydać dzisiaj komiks tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. I faktycznie, jeżeli przyjrzymy się bohaterowi, no jest on bardzo podobny do Supermana. Jeszcze faktycznie kostium, oczywiście inne kolory, ale sama mm, aparycja, że tak powiem, jest bardzo podobna do Supermana. E, hmm. Nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że on nawet trochę podobny jest do Popka. Bo to jest Popek Shazam. Popek Shaza. Może jakiś nowy ten, wspólny numer. Popek Shaza. Proszę, już się narodził pomysł. Tak czy tak, komiks został wydany oczywiście przez Egmont w ładnym takim zbiorczym wydaniu. Oczywiście jest to na razie pierwsza część, pierwsza część całej historii. I muszę przyznać, że na początku, tak jak mówię, nie wiedziałem troszkę, gdzie tego bohatera umiejscowić. Ja szczerze mówiąc nie byłem w ogóle świadomy tego bohatera. Poza tym jeszcze tutaj jest ten mały takie... Mała taka zmyłka, że z jednej strony jest to Shazam, ale znajdziecie go pod nazwą Kapitan Marvel, więc dlaczego Shazam i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ym, Komiks, tak jak mówię, jest, opowiada całą historię od samego początku. Cała historia skupia się wokół takiego nastolatka z domu dziecka, który no, jest powiedzmy sobie taki no niezbyt ogólnie ułożony, niejakiego Billy'ego Batsona, który wskutek pewnej, pewnego przypadku dostaje moc właśnie Shazama, przez co z tam piętnastolatka czy z trzynastolatka zmienia się w dorosłego faceta, który ma takie moce władania na przykład błyskawicami, tak? Przynajmniej na samym początku, ponieważ później Shazam dowiadujemy się, że ma jeszcze inne moce, ale w tym albumie jeszcze te pozostałe rzeczy nie są wyjaśnione. Jego e, przeciwnikiem jest niejaki Czarny Adam, który zostaje obudzony po iluś tam tysiącach lat z jakiejś tam krypty, no i on go szuka, werbując przy okazji siedem grzechów głównych pod postacią właśnie takich istot, które mają... O, przyszedł Pepper. No, Pepper. Skaczesz? Rozmyślił się. No skacz. Rzucę na niego czar. Shazam! Widzicie, już zniknął. Pod postacią właśnie takich istot i no, zaczyna się jakby walka dobra ze złem. Sama konstrukcja powieści, sama powieść jest dosyć lekka. A, nie powiedziałem jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. W odróżnieniu od Supermana Shazam jest śmiertelny, to znaczy on może umrzeć. Nie jest tak jak Superman, że wiadomo, że jest nieśmiertelny, można go zranić, krwawi, także tutaj jest troszkę różnica, co w mojej opinii jest dobrym e, punktem wyjścia dla postaci, bo ja na przykład dla mnie Superman jest postacią bardzo płaską, e, bo no, trudno robić, znaczy ogólnie nie przepadam za Supermanem, bo co to za bohater, który nie ma żadnych słabości. Ogólnie dobrze jakby ten bohater miał tą słabość. Tutaj natomiast bohater ma swoje słabości, ogólnie ten fajnie zarysowana jest ta postać tego Billy'ego Batsona, który jest takim wrednym bachorem. No i to ogólnie dosyć jest spoko. Muszę przyznać, że sama konstrukcja powieści na początku, kiedy zaczyna się w domu dziecka i w ogóle, to mówię, o Jezu, jakie będzie zamulanie po prostu masakryczne. Ale szybko okazuje się, że komiks jest bardzo lekki, łatwy w odbiorze, czyta się go przyjemnie i no i nie zamula, tak? Nie ma tych zamulaczy faktycznie. Jest to komiks, powiedzmy, taki jak teraz powstają, czyli bardzo taki dynamiczny, z mnóstwem właśnie tych jakichś tam efektów takich świetlno-graficznych, tak, jakieś tutaj w tym wypadku oczywiście błyskawice, ponieważ Shazam um, włada błyskawicami. No oczywiście rysunki są rysowane w tym, w ten sposób komputerowo, właściwie chyba one są kolorowane, także mnóstwo gradientów, czyli to taki troszkę standardzik, jaki do, teraz nas przyzwyczaił D C i Marvel przy okazji, tak? Ten styl rysowania taki bardzo plastyczny, bardzo można powiedzieć, że taki można powiedzieć bardziej trójwymiarowy niż te komiksy z lat osiemdziesiątych, które wydawały się bardziej płaskie. Powieść, tak jak mówię, jest na razie wstępem, jest jakby pierwszym pierwszym zetknięciem z Czarnym Adamem, pierwszym takim jego wrogiem Shazama. Natomiast oczywiście historia będzie pojawiała się prawdopodobnie w kolejnych częściach, zresztą mówi nam o tym ta jedynka tutaj z boku na okładce, także myślę, że pojawią się kolejne, kolejne odcinki. Bardzo ładne wydanie, tak jak mówię, kredowy papier, ładne kolory, rysunki, tylko tak jak mówię, ja wolę te komiksy właśnie rysowane w tym starym stylu. Oczywiście nie mam nic do tych rysowanych w ten nowoczesny sposób z gradientami, jednakże wolę jednak te rysunki płaskie. Dla mnie to jest bardziej takie komiksowe, bardziej artystyczne, można powiedzieć. Także e, czy mogę polecić ogólnie? Powiem tak, jeżeli jesteście zaciekawieni historią tego bohatera, to tak, zwłaszcza że tak jak mówię, on w Polsce chyba się nie pojawił w żadnym komiksie. Tutaj niestety, tak jak mówię, nie jestem znawcą tych wydawnictw aktualnych, nie wiem, co tam wychodzi na rynku wydawniczym, ani co wyszło, ale wydaje mi się, że chyba Shazam się nie pojawił jeszcze na polskim rynku, także jest to jakby nowy bohater, którego możecie poznać właściwie od samego początku, czyli ta historia nie jest jakby od środka, ale poznajecie ją od samego początku. Jest to, tak jak mówię, to wznowienie tej historii, która nie przer- no, przer- z przerwami toczyła się, toczy się od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Tak jak mówię, komiks jest, tu w ogóle nie wiem dlaczego, ale jest w ogóle notka, że jest to komiks tylko dla dorosłych. Szczerze mówiąc, nie wiem dlaczego tylko dla dorosłych. Nie zauważyłem tutaj nic w albumie, co miałoby być dla dorosłych. Może później dopiero, ciężko powiedzieć. Natomiast na pewno bardzo fajnie się to czyta, bardzo lekko. I to jest taki komiks, że się go łyka na raz. Ale nie jest też jakiś taki, który pozostawia po sobie taką jakąś zadumę, tak, że się zastanawiacie. Jest to typowy komiks akcji, gdzie jest wartka, szybka fabuła. No ale oczywiście nie zostaje takie w głowie takie właśnie zastanowienie się, tak, czy bohater postępuje dobrze, czy nie. Um, Lekki komiks, może tak, tak to ujmę. Z jakiegoś powodu od osiemnastu lat, nie wiem, nie wiem czemu. Um, Także ja uważam, że bardzo fajny, fajny, lekki, lekki album do poczytania. Natomiast jeżeli chcecie sięgnąć po jakieś bardziej ambitne albumy, no to faktycznie Shazam tutaj pod to raczej nie podchodzi. Już bardziej polecałbym trzeci komiks, który się pojawi niedługo, czyli Trójca, Batman, Superman i Wonder Woman, chociaż tam oczywiście też mam pewne uwagi. A ten komiks jest takim właśnie komiksem lekkim na raz, żeby sobie przeczytać, zapoznać się z historią bohatera, który w Polsce nie za bardzo jest, przynajmniej tak mi się wydaje, nie za bardzo jest jeszcze znany. Komiks oczywiście dostarczył mi do, do, dostarczył mi do recenzji sklep komikslandia kropka p l i na dole macie linki i oczywiście linki, gdzie ten komiks można zakupić. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego, cześć.